Puławski szpital od dłuższego czasu zaprasza na bezpłatne badania w ramach profilaktyki diagnostyki jelita grubego. Celem tego projektu jest wzrost i utrzymanie aktywności zawodowej osób, które z przyczyn zdrowotnych, właśnie z powodu raka jelita grubego, są zagrożone utratą i brakiem zatrudnienia. Puławski Samodzielny Publiczny Zespół Opieki Zdrowotnej wyszedł naprzeciw temu problemowi poprzez profilaktykę i diagnostykę raka jelita grubego na terenie podregionu puławskiego. Badania prowadzone będą do trzydziestego września.
W dwa tysiące osiemnastym roku podpisaliśmy umowę o dofinansowanie projektu w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego z województwa lubelskiego. Projekt pod tytułem Profilaktyka i diagnostyka jelita grubego w podregionie Puławy. I bardzo nas to cieszy, że mogliśmy podpisać taką umowę, że możemy świadczyć usługi dla mieszkańców podregionu puławskiego. Do, do dnia dzisiejszego skorzystało z tej profilaktyki około czterystu pacjentów. Ponieważ mamy jeszcze pewne możliwości finansowe, ponieważ ten projekt, ten projekt ma, jest podpisany na kwotę pięćset tysięcy złotych, więc możemy pomóc jeszcze jakiejś liczbie pacjentów dowiedzieć się, czy nie mają problemów z jelitem grubym. To jest bardzo ważna profilaktyka ze względu na to, że lepiej, lepiej wiedzieć i zapobiegać, niż się leczyć. Dlatego zachęcamy Państwa do odwiedzenia nas i skorzystania z naszej, z naszej pomocy w profilaktyce.
Badania kolonoskopii można wykonać codziennie w pracowni endoskopowej naszego, naszego zakładu. Nie, nie wymagane jest do tego żadne skierowanie, żadne zaproszenie. Wystarczy spełnić kryteria programu, wypełnić ankietę w biurze projektu, które mieści się w sekretariacie medycznym i umówić się na badanie w dogodnym terminie dla Państwa. Badania wykonywane są codziennie, bez sobót i niedziel. Zachęcamy również Państwa do spotkań informacyjno-edukacyjnych, które są przeprowadzane w sali konferencyjnej naszego zakładu, które pomogą Państwu przełamać społeczne tabu związane z wykonywaniem tego badania i zachęcić Państwa. Terminy mamy bardzo szybkie, niemalże z dnia na dzień są wykonywane badania. Zapisy trwają miesiąc sierpień, wrzesień i październik. Wykonanie badań również, jak również spotkania edukacyjne muszą odbyć się przed wykonaniem badania. Wszelkie szczegółowe informacje są dostępne na stronie internetowej naszego zakładu w w w kropka szpital pulawy kropka p l oraz w biurze projektu w sekretariacie medycznym w głównym holu szpitala.
Myślę, że w ogóle w społeczeństwie istnieje obawa przed edukacją i badaniami. Natomiast zupełnie niepotrzebnie, ponieważ wczesne wykrycie pewnych objawów daje człowiekowi stuprocentową gwarancję wyzdrowienia, a tym samym poprawę jakości życia i stuprocentowe uczestnictwo w społeczeństwie. Także ja na, namawiam do wykonywania badań przesiewowych i nasz program jest takim właśnie wyjściem do społeczeństwa zadbania o swoje zdrowie. Oczywiście pozytywne nastawienie do tego badania jest pewnym rodzajem sukcesu My jako zespół, który uczestniczy w przygotowaniu pacjenta, też staramy się przeprowadzić go jako odpowiedzialnego uczestnika tego programu. Po to jest, są zajęcia edukacyjne przed badaniem kolonoskopii, które przygotowywują, dają takie poczucie już pewnej wiedzy, dają poczucie bezpieczeństwa i jest takim uczestnikiem właśnie odpowiedzialnym i współuczestniczącym.
Warto przypomnieć, że projekt skierowany jest do osób w wieku aktywności zawodowej, będących w grupie podwyższonego ryzyka, czyli osoby z otyłością, niską aktywnością fizyczną, a także palącej tytoń i spożywającej alkohol. Do projektu mogą przystąpić osoby w wieku pięćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu lat, niezależnie od wywiadu rodzinnego, czterdziestu do czterdziestu dziewięciu lat, które mają krewnego pierwszego stopnia, u którego rozpoznano raka jelita grubego, oraz osoby z przedziału dwudziestu pięciu do czterdziestu dziewięciu lat z rodzin, u których stwierdzono przypadki zespołu Lyncha. W tej grupie osób konieczne jest potwierdzenie rozpoznania przynależności do rodziny z zespołem Lyncha z poradni genetycznej na podstawie spełnienia tak zwanych kryteriów amsterdamskich i ewentualnego badania genetycznego. Co ważne, do badania nie kwalifikują się osoby, które w ciągu ostatnich dziesięciu lat miały wykonane kolonoskopię. Szczegółowych informacji udziela sekretariat medyczny Puławskiego Szpitala.